Myślałem, że mi, ty, że mi TeamSpeak umarł. Co ty robisz?
No wierzę, obs- takie obserwacyjną.
A, taką fajną. Jezus, okej. Tak coś czułem, że zrobisz taką. Trolololo. Uuu, ja to ja się zajmę tym czymś, co ma uchronić Roxa. Lol. A tutaj nie ma drzwi. O, a nie, są drzwi. Dobra, Rox nie wejdzie. Serwer pr- prawie pełen, więc take it easy. Ops. Ops. Parkour. Jezu. O! A, abym szpodł? Ops.
Uwaga, pragnę was poinformować, że zostało jeszcze tylko pół godziny.
Boże, zamknij ryj, no.
E, wiesz. Boże, dlaczego? Nie wiem, co tu, tu, tu dalej budować. Czekaj. Mam dywan taki designerski. Mam dom taki... Jezu. Aha, łóżko, nie, nie chcę. Nie chcę mi się łóżka dać. Mam farmę. Takie coś. To jest wieża Krzysia. Idę do Kowala. Do M jeden. Może mi nie spali itemów. <gasps> Mam kilof i obsydian. Jejku, wow. Chyba pójdę na Adventure Time. Nie wiem jak wy. Na flat screenie. Hops, hops, hops.
Tak, to.
Lecę! Albo nie. Nie, nie, nie gin mi tutaj, w górę! Nie! Zmarłem. Boże, dlaczego? Dobra, to się tutaj w tą stronę i będę leciał tyłem. Epickie obrazki. I ten trójkąt.
No ładnie, ładnie.
Dum, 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 dum. Dum, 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 dum. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra. No gdzie jest ta wioska? O, widzę Kubusia Puchatka na fazie, okej.
To, to już wiesz, że jest blisko.
No. O, widzę wieśniaków, okej, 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 okej. Um. O, i ten dom jeszcze porost, znaczy dam trawę zamiast ścian. Okej. Będzie tak... Yy, tak, taki Green Day. Tak. Hop, stop.
Nagrajmy odcinek z naszej wersji wioski N P C. N P C. Boże.
Zresztą to, to by nie był zły pomysł. Tylko że mi się po prostu nie...
Ja mam...
Ty, Krzysiu, weź nagraj.
Ja mam... Ja mam te shadery i mi te wszystkie ściany falują.
Ile masz F P S-ów na swoim superkomputerze?
Na moim superkomputerze z Marsa mam teraz sześćdziesiąt, ale mam limit do sześćdziesięciu.
Balanced. A jakieś dobre shadery chociaż, czy, czy te zwykłe?
Nie wiem, to takie dobre bardzo, bo wszystko tak bardzo ładnie wygląda, słońce w ogóle. Jak tak byś się ustawił w tym miejscu, takie, to byś wyglądał jak Bóg.
Wow.
Tak coś czułem.
To ładne całkiem.
No, zrobię sobie dach, Jezus, nie, e, jejku. Yy, dam sobie gras na dach. Będę taki... Jezus, nie to. Będę taki bardzo...
Jak Shrek.
Tak, aż wpadłem do domu. Jezu. Nie wyrabiam.
A już chyba nie będzie więcej części Shreka, nie?
Nie, Shrek już się niestety skończył. Um, a, a był fajny.
No.
Całe dzieciństwo.
A był fajny.
Jezu, gdzie jest? Gdzie są drzewa? Halo, drzewo.
Znajdź zadanie na Superflat.
Ops. Czekaj, teraz. Bone meal. Oh yeah. No, drzewko wyrośnie. Jest, drzewko wyrosło. Oh yeah.
Boże, jakie to piękne.
No, jak, a jak myślałeś? Czekaj, tutaj jeszcze też walnę jakieś drzewko. Nie, to jejku. Dirt. Okej. Um, teraz tak, tak szybko, żebyś się nie skapnął. O właśnie, widzisz, wyrosło drzewo na, na twoim tym. Co się stało? Pytasz się. A ja mówię, że, że zasadziłem drewno, albo po prostu ta wieża rośnie bez drewna.
Leciłem drewno.
Więc... Więc who cares?
Ale no, chodź Bartek, przyłącz się do budowy tej super fortecy antyroksowej.
Jeszcze.
Nie mogę, bo mam mega lagi w Minecrafcie i w ogóle na samym kompie.
Yy, czyżby...
Te mi się wrzuca.
Czyżby internet z Rosji? Aha. Jaki masz internet?
Nie, laptop rodziców.
Jaki masz internet?
Słabe. Nawet nie wiem.
Chamsko. Aha, widzisz, te piękne drzewa dodają nam temu czemuś uroku.
Będziemy mieli powietrze.
No.
Jest.
Bańka. Hops, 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 hops. Na całej długości. Jezu, co jest? Laguje mi.
To ja może jeszcze pole do minigolfa zrobię.
No.
A wy jak?
Możesz zrobić. Hops. Jezu! Odejdź! Ty... Gacku.
Macie, macie Jezusa na mapie?
Jezu, no. Okej. Co mówisz?
Macie Jezusa na mapie?
No. Tak sobie chodzi w swoich kubotkach.
<laughs> Szuka morza.
Je.
W Superflocie.
No. Jakie wysokie drzewo! <gasps> Faza.
Ale ładnie.
No. Prawie jak...
Ekologicznie.
Prawie jak w Wietnamie.
Boże.
Okej. Teraz... Nie to, to, nie to, to. Jezu, co jest? Nie, to muszę od dołu, czekaj. Tak. O, teraz jest pięknie. Fuck yeah.
Grałeś już w nowego Saints Row'a?
Yy, jeszcze nie. Albo sobie kupię, albo nie wiem.
Albo pobiorę.
Nie pobiorę. Nie mam spiraconego Xboxa, a komputer mi nie wyrobi. Chyba. Nie, Saints Row trzy na Steamie jak miałem. Um,
Ten Saints to praktycznie to jest Saints Row trzy, tylko taki jakby rozszerzony, czy coś tego typu. Bo mapa jest nawet ta sama.
Nie, fabułę ma inną, jeśli przeszedłeś w stu procentach trójkę, no to wiesz, to...
No fabuła ma.
No, <laughs> hehehe, no. Inaczej, inne moce, takie fajne moce, takie... Po prostu parodia wszystkich gier, wszystkiego. Ja czyham bardziej na Splinter Cell Blacklist i oczywiście G T A pięć.
Tak.
No bo wiesz, że to jest podstawa G T A pięć. Ty masz, Krzysiu, P S trzy, no to też sobie zakupisz.
No, mam preordera nawet.
Tak? Co masz?
Preordera tego G T A.
Te? Jakiego?
Takiego, co plakat dawali.
A, to, a, to, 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 to. To, to, to. Tak, ciekawe ile, ile będzie kosztować. Wiem, że na P S trzy to będzie dużo droższe niestety. Bo w końcu, no.
Tak.
Wiesz.
W końcu ci z P S trzy to...
Sony, Soniak. No. Sony boli. Ach, ta cena gier. Tutaj wejdzie mi tutaj drzewo, czekaj. Drzewo wejdzie? Jezu, gdzie mój bone meal? Hops, nie. Hops, hops. Wejdzie tutaj? Jezu, wyrosło drzewo! Boże, jak śmiesznie.
Jak tu pięknie.
No, tak zielono, nie? Tak, tak, tak coś czułem, że ci się spodoba. Więc specjalnie postawiłem je. I zamówiłem nam pizzę na Skype, na T S A. Kiedyś ją przywo-, przywiozą. Kiedyś.
Tak.
Jej! Jezus, mam lagi.
Zobacz, zrobiłem leżaki. Które wyglądają jak nagrobki, ale to są leżaki. Tu widzisz? Jeden pod dachem, jak nie lubisz się opalać, a drugi na słoneczku.
Wow. Wiesz co, jeszcze, ja, ja bym jeszcze dodał takie coś, to ja tylko nie mogę. Jezus Maria, gdzie to jest? Nie, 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 nie. Albo, albo jestem ślepy, albo tego nie ma. To znaczy jest to, a to znaczy to tylko udowadnia, że jestem ślepy. Nie widzę na oczy. No. I gram w Minecrafta. Fuck yeah.
O, moment. Już idę tak.
Lolololo.
L, O, W.
L O L. M M.
O, nie. O co chodzi? What?
Jezus, gdzie to jest?
Dobra.
Jesteś ślepy. Okej. Krzysiu mówi Z W. Jezus, gdzie to jest? A ty, Rox, jeszcze jesteś? Jezus! Rox, jak, jak mogłem, sorry. Bartorex.
Nie ma go niestety. Ach, pół godziny szukać głupiej tabliczki. Przecież mam... Boże!
To wpisz Sign.
Kyje. Jak?
I G N.
No, dziękuję. Oj, teraz Jezu, nie, nie to, tylko... Tu nie żyje Rox. Okej. Tu nie żyje Rox. Fuck yeah. Tu nie żyje Cox.
Okej, jestem.
No.
Rox.
Cox Rox. I widzisz, tam Rox nie żyje, no bo, bo nie. Bo nie ma po co żyć.
Ja pier...
Bo, no, no bo to Rox przecież, jejku, co, co ci będę dużo tłumaczył?
Myślę, że...
Rox to Rox. Hops, hops, hops.
Hops, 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 to nie Rox.
Dywan nie, tutaj już będzie designersko, będzie inny dywan. Um, jaki dać czerwony dać? Tam do czego będzie ten pokój przeznaczony, Krzysiu?
Myślę, że do zabawy w Bekka.
No to będzie czerwone. <laughs> Będzie czerwone. Bo, pochodnie. Jeden, dwa, trzy.
Moment, bo to jest w ogóle inny... A, ja tu, to będzie do czytelni przejście. Wszystko zaplanowałem.
Tak. Tak, prosto z burdelu będzie czy, czytelnia, żeby się odprężyć. W końcu czerwony dywan. Albo gwiazdy po nim będą chodzić. Oh yeah. Tam, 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 tam. Jezus, co jest? I have a lags. Hops, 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 hops. Jezu, myszkę mi... Czemu moja myszka jest taka głośna? Powie mi ktoś? Oh yeah, czerwony dywan. O tak, baby. O, czuję się teraz taki...
Nie można te stoliki.
Czuję się taki... Wow. A tutaj wiesz, jaki tam? Żółty. Koło tego. I będzie żółty. Nie. To będzie czerwony. O, to będzie twoje stanowisko, bo ty jesteś żółto-biało-czerwony.
Tak.
Tak. Teraz tutaj, tu. Znowu tu. Czekaj, tutaj, tu. Znowu. Pizza przyszła chyba! Ze dwóch.